Dzień dobry, to ja mówię. Przepraszam za wczoraj i przepraszam za dziś. Wczoraj filmik był bardzo późno. Ja jednak staram się być konsekwentny w działaniu zawsze i wszędzie, tam gdzie to możliwe. A dzisiaj będzie też późno. Mam nadzieję, że nie aż tak późno, ale jest godzina 17, go nagrywam, a to jest godzina publikacji. Starania staraniami, konsekwencja konsekwencją, ale meliny nie przeskoczysz. Drodzy Państwo, było dzisiaj kucie i nie tyle kucie, co zdzieranie farby i gładzi starej ze ścian. Nie polecam nikomu, natomiast jeśli ktoś miałby na sumieniu wiele grzechów i trafił do więzienia zamiast siedzieć czy leżeć na pryczy i popierdywać, to powinien być oddelegowany do tego rodzaju pracy. Płuca nie lubią tego zajęcia. Pył zalega kilogramami. Nie polecam. Drodzy Państwo, ale dzięki tej ciężkiej, katorżniczej pracy, wyczerpującej organizm, po raz kolejny mogę sobie pozwolić na odrobinę więcej dystansu, bo gdybym go nie miał, to bym teraz rzucał tutaj różnymi wyrazami, wulgaryzmami i złorzeczeniami, spinając to wszystko jedną klamrą, a nie mówiłem. Proszę Państwa, 5 czy 6 odcinków wstecz znajdziecie sobie Państwo odcinek pod tytułem To się wszystko może skończyć źle, czy jakoś tak, czy to może pójść w złym kierunku. Przestrzegałem przed tym, że przyjęcie takiej postawy politycznej, która dotrze tylko i wyłącznie do betonowej części elektoratu PiS, zakończy się odwróceniem ról, a mianowicie, że ofiara działań prokuratury, jak to przedstawiał PiS, czyli pani Barbara Skrzypek, zostanie gdzieś odsunięta na plan dalszy, a na miejsce ofiary wskoczy pani Ewa Wrzosek, ponieważ aktywiści PiSu i media związane z PiS-em przegrzeją temat w swoim stylu, czyli rozmaitymi hiperbolami, rozmaitymi przesadzonymi treściami, ale i też agresywnymi zachowaniami. I jeszcze dodałem, że to się wszystko stanie w modelu Owsiaka. Proszę Państwa, trafiłem co do kropki, przecinka i kropki nad i w tej swojej prognozie, a nie wymagało to jakiegoś wielkiego wysiłku i umiejętności profetycznych. Po prostu wystarczy obserwować polską scenę polityczną, wystarczy wiedzieć, jakimi mechanizmami posługuje się obóz przeciwników W tym wspomniany Jerzy Owsiak, który jest mistrzem świata w obracaniu kota ogonem, aby wiedzieć, jak to się skończy, jeśli się będzie w tak głupi i nieostrożny sposób postępować. No bo dla mnie postępowanie Prawa i Sprawiedliwości i mediów związanych z panem Sakiewiczem to była tragedia. To był prezent. To znaczy tak, PiS dostał na srebrnej tacy wyłożoną panią Wrzosek. Po tym wszystkim, co się stało, należało punktować to rzeczowo, merytorycznie, powściągnąć emocje, nie opowiadać bzdur, że Wrzosek zabiła panią Skrzypek, nie publikować jakichś debilnych dokumentów, że dokumenty same w sobie nie są debilne, ale akcja jest całkowicie debilna, tą, którą wymyśliła sobie pani Kania, bo ja nie wiem, o czym to miało świadczyć, że pani Wrzosek w latach 80. ubiegała się o wizę do Stanów Zjednoczonych. Nie kierować gróźb karalnych, no nad tym to oczywiście nie da się zapanować, ale gdyby to były groźby karalne kierowane, czy wulgaryzmy, czy inne sformułowania kierowane przez jakiś anonimów, z tego by się dało wybrnąć. No ale niestety wiemy, że takie zachowania były przejawiane przez prominentnych polityków PiS, z tym, że ja akurat ten wątek związany z panem Ozdobą, Kantakiem, bodajże Markiem Suskim, bym wyłączył, bo to mimo wszystko była rozmowa prywatna. Ci panowie nie poszli do internetu czy do mediów i nie opowiadali, no dzięki Bogu, ja myślę, że aż tak daleko by się nie posunęli. I może powiem rzecz zaskakującą w kontekście tego, co mówiłem wcześniej, ale to akurat rozumiem. Też jestem człowiekiem, też mi puszczają emocje, też mi puszczają nerwy i w takiej sytuacji prywatnej czy półprywatnej, no tylko, że nie zachowali ostrożności jak doświadczeni politycy, no, którzy powinni wiedzieć, że oczy kamer i uszy mikrofonów są wszędzie na takich demonstracjach, bo to było w ramach demonstracji publicznej. Mówię oczywiście o tym zajściu, w którym pan Ozdoba mówił, że tam lekko pchnie czy nie pchnie Wrzosek i poczęstował ją tam kilkoma sformułowaniami, które w moim przekonaniu nie są inwektywami, nie są zniewagami, ale opisem postaci, krótką charakterystyką postaci. No ale to tak jak mówię, no to zostawmy, bo to nie jest rzecz planowana, to jest rzecz spontaniczna. Natomiast cała reszta to był obraz nędzy i rozpaczy. To było rzucanie się po raz kolejny na taką okazję. Oho, to teraz już, no przecież ja czytałem to non-stop i sprowadzałem ludzi na ziemię, ale nie dało się, bo podniecenie było tak wysokie. Teraz dopadniemy Tuska, to już koniec Tuska, to on już się schował, on już nie wyjdzie, on się przeraził, przestraszył. Proszę Państwa, śmiać i płakać się chciało jednocześnie, gdy się czytało te wszystkie buńczuczne komentarze ludzi, którzy albo nie mają pojęcia o tym, jak funkcjonuje w Polsce życie społeczno-polityczne, no albo są internetowymi zapiewajłami, influencerami i innymi gwiazdorami, gwiazdeczkami, które zbijają tanie lajki na budowaniu emocji.
Proszę Państwa, no ja nie mówię tego wszystkiego po to, żeby sobie nadać splendoru i żeby czerpać z tego satysfakcję, bo ja nie czerpię z tego żadnej satysfakcji. Możecie mi Państwo wierzyć albo nie, ale mieć rację w takich okolicznościach, gdy ta racja wiąże się z tym, że wszyscy dostają po tyłku, to nie jest żadna satysfakcja. Ja mówię to wszystko w jednej intencji i o tym już mówiłem praktycznie zaraz po końcu wyborów, gdy Tusk przejmował władzę. No, proszę Państwa, biologii się nie oszuka, rzeczywistości się nie oszuka, ludzi się nie oszuka. Wyrosły nam nowe pokolenia, przekaz polityczny musi być dobrany i narzędzia polityczne muszą być dobrane do nowych okoliczności, do ludzi, którzy żyją w zupełnie innym świecie, w zupełnie innym otoczeniu niż ta bańka, która się wytworzyła na Nowogrodzkiej. Ja to nazywam brutalnie bańką geriatryczną. I ta bańka medialna, która się wytworzyła po prostym przeniesieniu tego, co najgorsze w propagandzie PiSu było, czyli telewizji Kurskiego do telewizji Sakiewicza, a Sakiewicz jest 100 razy gorszy od Kurskiego, bo no już nie będę wchodził w szczegóły, wchodził w detale. Dość powiedzieć, że różnica między Kurskim a Sakiewiczem jest taka, że no Kurskiego jednak fascynuje władza, fascynuje manipulacja ludźmi, a Sakiewicza fascynuje tylko jedno: kasa, kasa i jeszcze raz kasa. To jest moment, proszę Państwa, w którym trzeba się naprawdę poważnie zastanowić nad tym, w jakim kierunku dalej ma iść największa partia opozycyjna. Bo zmęczenie ludzi, zmęczenie elektoratu, zmęczenie społeczeństwa wojną popisową, czy tymi samymi zagrywkami, tymi samymi brudnymi chwytami, tymi samymi traumami, tragediami, rozpętywaniem wzajemnych wojenek, oczekiwaniem tego, że ludzie będą żyli. No ja się domyślam, że dla Jarosława Kaczyńskiego utrata takiej osoby jak pani Barbara Skrzypek, no to jest kolejny cios po tych wszystkich traumach, które i tak przeszedł jeszcze większych, bo związanych z osobistymi doświadczeniami rodzinnymi. Rozumiem, że człowiek w takim momencie popada w określony stan psychiczny i psychologiczny, ale my, proszę Państwa, po tym jak PiS budował atmosferę smoleńską, ja nie mówię, że nie należało tego robić, należało to robić, bo przynajmniej do pewnego momentu. Gdy teraz wchodzimy w drugi etap pod tytułem Smoleńsk 2 i na traumie, na cierpieniu, na tragedii, w środku kampanii budujemy wizerunek partyjny, budujemy atmosferę społeczną, która ma pociągnąć Karola Nawrockiego do zwycięstwa, no to jest, proszę Państwa, jakaś kompletna aberracja. I to się wiąże z tym, no, że tu już jakby nie da się w pewnym wieku ludzi zreformować, nie da im się nadać nowych walorów, nowych Nowych atrybutów, nowych atrakcyjnych zachowań czy treści i formy wypowiadanych przez nich. No, z Kaczyńskim jest dokładnie tak samo jak z Tuskiem. No, człowiek go widzi i doskonale wie, co za chwilę usłyszy i co się będzie działo. Ci ludzie, mówię o twardym jądrze PiSu, czy złośliwie się to nazywa zakonem PC, czyli to jeszcze są politycy, którzy mieli już po 40-50 lat, no chyba nie przesadzam, na początku naszej drogi do wolności, że zażartuję, czyli lata 90. No jak teraz mamy 25, 35, no to 50 przesadziłem, ale gdzieś tak po 40 już mieli. No to oni w polityce widzieli już wszystko. Oni dwukrotnie mieli władzę, albo właściwie licząc to trzykrotnie, bo przecież dwie kadencje pod rząd to sprawowali. Tam efekt tłustych kotów nastąpił i nie ma co zaklinać rzeczywistości, że nie nastąpił. Oni są znudzeni, oni są wypaleni, oni nie wiedzą, w jakim mają iść kierunku, a dodatkowo teraz jeszcze są zajęci własnymi sprawami i to dosłownie sprawami sądowymi, prokuratorskimi postępowaniami i tak dalej. Ja nie widzę w tej chwili żadnego lidera i żadnego pomysłu w partii PiS. No i to, co mówiłem parę odcinków wcześniej, to, że pompowanie akcji Mentzena, pompowaniem akcji Mentzena, ale siłą rzeczy, no jest to jedyna rozsądna partia prawicowa, nie będąca tak bardzo radykalna jak jest Grzegorz Braun, który się z partią Konfederacja pożegnał. I to jest naturalne, że te młode twarze, Bosak, Mentzen, paru innych jeszcze, Berkowicz, którzy wchodzą z dynamiką do polityki, którzy mają rozeznanie w tym, jak funkcjonują media społecznościowe, a jeszcze powiedzmy tam 8-10 lat temu, gdy PiS odnosił największe sukcesy, ta siła mediów już była duża, no ale nie da się jej porównać z tym, co się dzieje w tej chwili. No to był taki moment, kiedy PiS odzyskał jakby internety, mówiło się o tym, ja też o tym mówiłem, no ale Matecki poszedł siedzieć, Solidarna Polska, była Solidarna Polska, też się rozeszła do własnych interesów i znów przekaz medialny, przekaz w internecie, w mediach społecznościowych, no nadają ludzie typu mój ulubieniec Tarczyński, czy inne anonimowe gwiazdy portalu X, a wiadomo, że za tymi anonimowymi kontami stoją politycy albo osoby związane z byłymi służbami w czasach rządów PiS. No czas sobie powiedzieć to otwarcie, proszę Państwa, być może po raz kolejny, ale to już jest ten moment. No, musi nastąpić jakiś reset w szeregach Prawa i Sprawiedliwości. Musi nastąpić odmłodzenie partii.
Jarosław Kaczyński próbował coś tam robić, powstały jakieś nowe ciała i no, na czele tych nowych ciał stanął Mariusz Błaszczak. W tej chwili kierunek jest jeden. Partię powinien przejąć Czarnek i to jak najszybciej, zbudować wokół siebie zupełnie nowe zaplecze, pozbawione takich postaci jak Suski, czy Gosiewska, czy Terlecki, no bo to jest obciążenie, no to jest gigantyczna kula u nogi, która się ciągnie za PiS-em. W tym nowym rdzeniu, w tym nowym trzonie partyjnym powinni być i młodzi ludzie. No nie, też nie przesadzajmy, bo to trochę jest jak z piłką nożną. Niektórzy mają radykalne pomysły, że skoro stare dziadki nie dają sobie rady w reprezentacji, to wpuśćmy na boisko samych juniorów i to będzie gwarancja sukcesu. I zawsze to się kończy, zawsze się to kończy fatalnie. Gorzej niż w wykonaniu starych dziadków, więc to trzeba robić rozsądkiem, nie z radykalnymi cięciami, ale na pewno te zmiany muszą być dostrzegalne, a nie kosmetyczne. No Polacy muszą widzieć, zwłaszcza nowe pokolenia, młodzi Polacy muszą widzieć, że mamy do czynienia z partią konserwatywną, prawicową, no ale strawną, a nie z partią skupioną na geriatrycznych eventach. No przecież, proszę Państwa, no ja naprawdę nie chcę nikomu robić krzywdy, ale na miły Bóg, no niech mi ktoś powie, po co są te wszystkie miesięcznice i to przepychanie się z żulami na krakowskim, to już w tej chwili na placu Piłsudskiego, chyba nie na krakowskim Przedmieściu, ja tam warszawiakiem nie jestem, ale zdaje się, że plac Piłsudskiego i pomnik Lecha Kaczyńskiego. No chcieli pomnika, stoi ten pomnik. Po co to jest komu potrzebne? Przecież to wiadomo, że tu już nie chodzi o żadne upamiętnienie tych ofiar, tylko jest to ewidentnie akcja polityczna, przeciwskuteczna akcja polityczna działająca na niekorzyść wizerunku i Jarosława Kaczyńskiego i całej partii PiS. No więc po co jest ten ośli upór i podtrzymywanie tej traumy na siłę, a tak naprawdę używanie narzędzi politycznych jak cepa. No nadszedł pewien kres, nadszedł pewien koniec pewnego etapu dziejowego. Kaczyńskiemu PiS zawdzięcza bardzo wiele. Należy go z honorami pożegnać, uczynić prezesem honorowym i przekazać władzę partii osobom, którym jeszcze się chce, które nie są wypalone, które tchną nowego ducha, które potrafią się poruszać w tej współczesnej rzeczywistości. To już nawet nie chodzi o to, o te legendy, że tam Fogiel czyta czy drukuje internet Kaczyńskiemu, bo Kaczyński wbrew pozorom jakoś tam to wszystko ogarnął i zaczyna rozumieć, jak to mniej więcej funkcjonuje, tylko na to już jest za późno. Te zgrane pisowskie twarze, zmęczone fizycznie również, po tym półtora roku władzy Donalda Tuska, no to proszę Państwa, no oni powinni być zmiecieni z planszy. Oni powinni, gdyby była druga Konfederacja z jakimś takim właśnie dynamicznym przekazem, akceptowalnym, strawnym wizerunkiem, gdyby PiS miał taką twarz, z zachowaniem oczywiście swojej ideowości, swojego programu, swojej tożsamości. I tu nie chodzi o opudrowanie twarzy, tu chodzi o nową, nie o nową, odświeżoną, młodą twarz, akceptowalną twarz dla przeciętnego wyborcy, który by nie był czytelnikiem Gazety Polskiej i widzem telewizji Republika, bo w tej chwili PiS jest tylko i wyłącznie dla takich i dla takich, którzy za nic na świecie, obojętnie jak PiS wygląda i co robi, nie zagłosują na Tuska i z tego powodu głosują na mniejsze zło, a coraz częściej mają dość głosowania na mniejsze zło, więc starają się znaleźć dawną siłę, potęgę i wartości, które prezentował PiS w tym, co robi w tej chwili Konfederacja. Się znów można na mnie poobrażać, odsubować i wypisywać głupie komentarze pod filmikiem, ale jestem przekonany, że po raz kolejny mam rację. Jeśli nie będzie odświeżenia, nie będzie jakiegoś, no, miała być zmieniana nazwa partii, nawet logo partii, słyszałem w pewnym momencie, no to też jak nie wiadomo co zrobić, to przemalowujemy szyld. Ale jeśli nie będzie naprawdę pogłębionej reformy w ramach partii wizerunkowej, kadrowej, to na tym paliwie, przepraszam, że jeszcze raz za to, za chwilę sam może będę dziadkiem, daj Boże, ale z tymi dziadkami, z tymi babciami z Nowogrodzkiej nie da się niczego nowego zbudować, a na pewno nie da się pokonać Donalda Tuska, więc pozostawiam to ku weekendowej refleksji. Kto się poobraża, to się poobraża, ale kto naprawdę dobrze życzy Polsce i dobrze życzy partii PiS, to powinien teraz wstać i bić brawa na stojąco, bo to jest jedyny rozsądny postulat, jedyny kierunek działań i ten argument, że partia bez Kaczyńskiego się rozsypie, proszę Państwa, już jest żałosny. No, dajmy spokój, no przecież chłop za chwilę będzie miał 80 lat, a nie daj Boże, jakby się coś stało, to wtedy? No, nie ma żadnego planu B, nie ma żadnego planu awaryjnego, nie ma przygotowanych kart, nie ma przygotowanych ludzi, którzy by przejęli całą tą potężną organizację, bo ona nadal jest potężną. Czas na zmiany, proszę Państwa, i to nie jest puste gadanie, to jest konieczność, to jest w tej chwili konieczność. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski.
Zawracanie Wisły kijem, przemalowanie rzeczywistości na myślenie, pobożne myślenie i myślenie życzeniowe niczego nie zmieni. Czas Jarosława Kaczyńskiego i tych wszystkich jego przybocznych się skończył. Ludzie są znużeni tym widokiem, znudzeni tą retoryką i nic nowego się w niej nie pojawi. Znudzeni tymi twarzami, znudzeni tymi narzędziami politycznymi i znudzeni tym przekazem politycznym, który PiS w tej chwili serwuje poprzez swój trzon geriatryczny, w skrócie zwany Nowogrodzką. Jeśli to się nie zmieni, to proszę Państwa, po pierwsze Konfederacja będzie kasować dalsze zyski po stratach PiSu, co niekoniecznie zaowocuje partią władzy, bo to Konfederacja dalej takiego potencjału nie ma. A po drugie, a może odwrotnie powinienem powiedzieć, ale już niech będzie. Po drugie, Tusk, pomimo tego, że dzień w dzień potwierdza, że jest beznadziejnym premierem i zresztą odbiór społeczny tego, co robi jego rząd, jest jednoznaczny, to i tak tą władzę utrzyma. No to i tak tą władzę utrzyma na takiej zasadzie, jak przez 8 lat, bez sensu, przez 8 nie, no bo w końcu zaczęli z sensem walić w PiS, ale co najmniej przez 6 lat bezsensownie walili w PiS, bezsensownie obrażali elektorat, nie tylko PiSu, ale i wielu Polaków, chociażby przez te 500+, i dostawali baty, jeszcze zajmowali się sobą, czyli zajmowali się sędziami, zajmowali się elitami, a nie społeczeństwem i przegrywali. No PiS w tej chwili jest na tym samym etapie. Zajmuje się sobą, radykalizuje przekaz, tylko że ludzie już mają tego dość, ludzie już mają dość wojny i poza tym i tak się czują zagrożeni w związku z tą sytuacją, co się dzieje wokół nas geopolityczną. I dlatego takimi metodami, takimi narzędziami nie da się odzyskać władzy. Potrzeba nowych twarzy, trzeba nowych kart, trzeba odświeżonego przekazu. Bez tego nie uda się nic. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.